Czemu rozpaczasz, duszo moja, i czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest zbawieniem moim i Bogiem moim. Psalm czterdziesty drugi, szósty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Panie Jezu, Odnowicielu, przychodzę do Ciebie po odpoczynek i odnowę. Moja podróż jest żmudną wspinaczką i jestem nią wykończona do szpiku kości. Pomóż mi nie wstydzić się mojego wyczerpania, ale postrzegać je jako możliwość większego polegania na Tobie. Proszę, przypominaj mi, że Ty możesz wszystko zwrócić ku dobremu, łącznie z tymi rzeczami, które chciałabym zmienić. Muszę zacząć z miejsca, w którym jestem i przyjąć, że mam tu być, bo Ty tak zaplanowałeś. Gdy zwracam się do Ciebie z prośbą o wsparcie, mogę przejść przez ten dzień krok po kroku, chwila po chwili. Moja główna odpowiedzialność to bycie uważną na Ciebie i proszenie Cię, żebyś mnie prowadził przez te wszystkie decyzje, które muszę podjąć. To brzmi jak łatwe zadanie, ale dla mnie jest wyzwaniem. Moje pragnienie, by żyć w świadomości Twojej obecności, wykracza poza granice światła i ciała. Spora część mojego zmęczenia wynika z mojej ciągłej walki z tymi przeciwnikami. Ale ja się nie poddam. Zamiast tego będę miała nadzieję w Tobie, z ufnością, że będę Cię jeszcze wysławiać. W Twoje czcigodne imię. Amen.